Witam. Dzisiaj będę chciał pokazać, jak podłączyć dekoder Horizon oraz jego uruchomienie. Wiadomo, że za pierwszym razem podłącza dekoder technik, ale jak mamy remont czy coś rozłączymy, czasami zdarza się, że człowiek nie wie, jak podłączyć. Kilka lat pracowałem jako serwisant akurat w U P C. Chodziłem po mieszkaniach i wiem, że ludzie potrafią dziwnie urządzenia podłączyć lub po prostu nic nie potrafią. Dobrze, mamy dekoder Horizon. Z przodu ma guzik uruchomienie, kanał do góry, kanał do dołu i pod tym znajduje się też podczerwień. Z tyłu dekodera mamy zasilanie, H D M I oraz, co nas interesuje, kabel antenowy trzeba tu podłączyć. Zdarzało się, jak chodziłem po klientach, że udawało się klientom końcówkę męską wcisnąć w cincze zamiast wejście antenowe. Dlatego to jest ważne, żeby dekoder podłączyć pod wejście antenowe. Następnie trzeba podłączyć kabel H D M I i dopiero na samym końcu podłączamy zasilanie. Zdarza się, że klienci mają uszkodzoną instalację elektryczną i jak podłączymy najpierw kabel zasilający, a następnie H D M I, to potrafi korki wywalać. Wiadomo, drugi koniec kabla musi być podłączony do, do zwrotnicy z łączem F albo do zwykłego rozgałęźnika dwa W. Dla mnie to jest dziwne, że akurat Horizon został zaprojektowany tak, że jest końcówka męska zamiast wkręcana, bo wystarczy, że ktoś będzie wycierał kurze, kabel się delikatnie cofnie i już nie będzie kontaktował. A dekoder Horizon ma wbudowany modem, żeby działał internet. Hasło do Wi-Fi znajduje się pod dekoderem Horizon. On działa na dwóch sieciach. Oj, działa na dwóch sieciach dwa, cztery oraz pięć gigaherców. Dobrze, czy mamy podłączone tak. Kabel H D M I do złącza H D M I. Tu jeszcze można podłączyć wyjście optyczne dźwiękowe oraz albo, albo stereo. Dla starych telewizorów jest wyjść, przejściówka na SCART. Gdzie mam tak? Podłączone mamy złącze R F, H D M I i na końcu podłączamy zasilanie. Z tyłu jeszcze jest guzik on-off. Najlepiej to podłączać na wyłączonym.
Podłączyliśmy zasilacz do listwy prądowej, zapaliła się zielona lampeczka. Następnie możemy włożyć wtyczkę do wejścia zasilania. Klikamy guzik na on. Mignęły lampki od Ethernet, znaczy, że się uruchomił. Dobrze, z przodu zapaliła się dioda na zielono. Uruchomimy telewizor. Dobrze, uruchomiliśmy telewizor, teraz czekamy na komunikaty, co się pojawi. Zmienię kabel H D M I, bo tym widzę, że coś nie kontaktuje. Dobrze, zmieniłem kabel H D M I. Jak widzieliście, akurat jak obraz miga lub jest obraz, a nie ma dźwięku, to jest po, to jest spowodowane uszkodzeniem kabla H D M I, nie dekodera, ani wejścia w dekoderze, ani telewizorze. Dobrze, dekoder każe czekać. Zaraz będzie prosił o sparowanie pilota z dekoderem. Piloty od dekodera Horizon. One są dwustronne, mają wbudowany też żyroskop. Tu jest guzik do parowania. O, nie wiem, czy widać. Tu jest guzik do parowania z dekoderem Horizon. Ale jak mówiłem, ten dekoder też ma wbudowaną podczerwień, czyli można obsługiwać go też starym dekoderem od pilotu, od dekoderów MediaBox. Zaraz to też pokażę. Dalej dekoder prosi czekać. Wybór języka. Teraz trzeba wziąć pilota, najpierw go sparować, bo inaczej nic nie będziemy mogli zrobić. Tu trzeba przytrzymać tą lampeczkę, aż się zapali. Może trochę się odsunę. Coś się nie chce sparować. Czasami trzeba wyjąć baterię, jeszcze raz włożyć. Widać, że to nie jest takie proste. Parowanie pilota od Horizona. No, udało się go sparować. Czyli trzeba dłużej przytrzymać ten guzik. Wtedy zapala się tutaj kłódka i się dekoder paruje z pilotem. Wybieramy język polski. Trzeba to niestety akceptować.
Teraz nam skonfiguruje sieć domową. Jeśli mamy wbudowane Wi-Fi, czyli podaje nam hasło i nazwę i hasło.
Witaj w świecie nowych możliwości telewizji U P C. Ciesz się łatwą nawigacją po ulubionych programach. A jeśli coś przegapiłeś, zwyczajnie przejdź do tyłu w programie T V i oglądaj programy do siedmiu dni wstecz. Odkryj zupełnie nowy świat rozrywki dzięki naszym aplikacjom. Wybierz coś spośród kilku tysięcy pozycji w U P C na żądanie. Zobacz, co jest polecane, co oglądają inni lub nasze ostatnie nowości. Każdy znajdzie coś dla siebie. Oglądaj co chcesz i kiedy chcesz. Na dowolnym ekranie. Życzymy miłej zabawy.
Nawadnianie jest absolutnie koniecznym, ale tutaj równolegle z problemem większego zapotrzebowania naszej produkcji ogrodniczej.
Dobrze. Widać, że dekoder już działa.
Dobrze, ładnie, no ale pytanie jest proste. Odsłaniamy czy zostawiamy?
Dekoder ma wbudowaną dysk twardy pięćset giga.
Schab wieprzowy bez kości czterdzieści jeden procent taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zaraz można, można nagrywać do czterech filmów naraz.
Oraz polskie zielone.
Ma też dekoder Replay T V, to jest fajna funkcja.
I co?
Zaraz włączymy jakiś kanał.
Nie widać żadnego motywu.
Jak na, na obok strzałki jest kółeczko wstecz, że można cofnąć kanał,
Dotrzyma ci kroku.
to możemy kliknąć otworzyć od początku. To działa nie na wszystkich kanałach. Na kanałach dzie- dziecięcych można na przykład przewijać to.
Kieszeni ośmiornicy! Na rynku ze stu pięćdziesięcioma gigabajtami internetu już od dwudziestu pięciu złotych miesięcznie.
Też można na niektórych kanałach wstecz o siedem dni cofać. Jak mamy program T V, klikamy, patrzymy, tam się takie kółeczka ze strzałką wstecz.
W szafie i coś na tym zyskać. Sprzedawanie jest proste. Kliknij zdjęcie, dodaj i sprzedawaj milionom użytkowników Vinted. Zarabiaj na ubraniach, których już nie potrzebujesz i zrzuć więcej miejsca.
Można cofać.
Pobierz apkę Vinted.
Na przyjęciu prezent. No i kto jest wujkiem roku? Przebij terrarium.
Pająka sobie dokupisz.
Niestety na kanałach z grupy I T I, czy na przykład tak jest T T V, też jest funkcja Replay T V, ale nie można przewijać. To jest denerwujące, bo jak jest reklama, człowiek by chciał przewinąć, to ma komunikat,
Komisarz Anna Palka podejrzewa, że nastoletnia
że przewijanie jest zablokowane. Tak samo na nowych dekoderach cztery K w firmie U P C też jest na, na kanałach T T V nie ma przewijania, a tam nie ma dysku twardego, co można by nagrywać. Tak, planowanie nagrywania jest z funkcji PROGRAM T V.
Rata to tylko dwadzieścia jakby pożyczony tysiąc. Dostaliśmy. Weź pożyczkę z Radka, bez prowizji i bez wychodzenia z domu.
Wysoko na niebie jest piękna kraina.
Powiedzmy, chcemy jakiś serial nagrać.
Chmurkolina.
Klikamy guzik OK, ustaw nagrywanie.
Wygląda zupełnie jak mięciutka chmurka.
Jest pytanie, czy nagrać jedną se-, jeden odcinek, czy całą serię.
Na zabawę znajdziesz z nią bezwykłą. A teraz nowość chmurkolina w dwupaku. Pięknie pachnie i zmienia kolor pod wpływem ciepła. Jest też śliczna chmurkolina z brokatem w jeszcze większym opakowaniu. Chmurkolina miękka, puchata i ma zapach.
Mamy tu nagrania lub zaplanowane
Wielka frajda!
do kosza. Tak. Pilot od Horizonów można parować z telewizorami, że będzie można też zrobić, wyłączyć telewizor jednym guzikiem, ciszej, głośniej. Ale o tym filmik robiłem, to się będę tego przeciągał. Prawie zapomniałem. Miałem jeszcze pokazać Wam, że pilotem od MediaBoxa, to jest od starszych dekoderów U P C, też można kanał zmieniać. Tylko że tu idzie pod, pod, podczerwienie. Dekoder ma wbudowaną podczerwień
To najlepiej wytrenuje
i można tak samo zmieniać kanały jak pilotem od Horizona. Tylko że pamiętajcie, pilot od Horizona jest radiowy, czyli może być dekoder schowany i nie trzeba pod żadnym kątem zmieniać kanałów. Niestety, jeśli chodzi o pilot od MediaBoxa, musi być skierowany w telewizor, bo jak go zakryjemy, to kanału żadnego nie... O! Jak jest dobrze zakryty, to widać, że nie działa.
Widziałem takich myśliwych. Domyślam się.
A jeśli chodzi o dekoder, o pilota od Horizona,
Teleskop? System celowniczy.
jeśli chodzi o pilota od Horizona, zakryjemy, kanały zmieniają się.
I must be cursed.
Czyli trzeba pamiętać tak, jeszcze raz, żeby z tyłu podłączyć guzik R F do złącza antenowego, kabel H D M I, H D M I i na samym końcu podłączamy zasilanie. To był taki krótki filmik dzisiaj. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba. A jakie macie pytanie, jeśli chodzi o dekodery Horizon lub inne urządzenia firmy U P C, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Na dzisiaj dzięki, trzymajcie się, na razie.